Dobra wiadomość jest taka, że jak poprawnie namalujecie przedziały zbioru A i zbioru B, to naprawdę odczytanie sumy, iloczynu i różnicy będzie czystą przyjemnością. Zaczynamy. Zbiór A jest to przedział domknięty od jedynki do trójki, a zbiór B jest to przedział również domknięty od minus piątki do trójki. Narysujmy przedział zbiór A. Ok, czyli mamy od jedynki do trójki i teraz tak, jedyneczka wchodzi, tak, bo widzicie, że jest to przedział domknięty i trójeczka również wchodzi. Zakreskujcie ten przedział i można jeszcze u góry podpisać, że jest to zbiór A. Dobrze, teraz kolorem zielonym narysujemy zbiór B. Jest on od minus piątki, która też należy do tego przedziału, do trójki. Ok, narysujemy troszeczkę tutaj wyżej, zobaczycie potem dlaczego. Do trójki. I teraz tak, trójka też wchodzi. No to, żeby pokazać, to najlepiej pogrubić tutaj tak, żeby pokazać, że trójka też w zbiorze B należy do zbioru B. Ok, i najlepiej też zakreskować sobie ten przedział. Dobrze, teraz mamy określić sumę. Sumę zapisujemy w ten sposób A suma B. I teraz, żeby należało do sumy, to wybieramy ten obszar, który jest co najmniej raz zakreskowany. No to zobaczcie, lecimy od minus piątki, tak? Lecimy od minus piątki, dalej tutaj zero, jeden, wszystko jest zakreskowane od jedynki do trójki nawet dwa razy, czyli wszystko to wchodzi do sumy i przedział domknięty, tak? Bo trójeczka należy i do A, i do B, a wystarczy oczywiście, żeby należała do jednego przedziału i już wtedy domykamy. Teraz będzie iloczyn. Co to jest iloczyn? Jest to ta część wspólna obu zbiorów, czyli musi należeć i do zbioru A koniecznie, i do zbioru B. To gdzie jest ta część wspólna? Widzimy od jedynki do trójki. Od jedynki do trójki. Ale teraz uwaga, nawiasy. Jedynka. Ja zrobiłam domknięte, ponieważ jedynka należy do zbioru A, czyli czerwonego, i do zbioru B, czyli zielonego, czyli jak najbardziej jedynka wchodzi. Teraz trójeczka. Należy do zbioru A, czyli czerwonego, i do zbioru B, czyli zielonego, czyli trójeczka nam wchodzi. Teraz zrobimy różnicę, czyli należy do zbioru A, wyrzuć wszystko, co należy do zbioru B. Co należy do zbioru A? To jest ten przedział zaznaczony kolorem czerwonym, ale zobaczcie, on również należy do zbioru B. Czyli nie ma takiej części, takiego przedziału, która należy tylko do zbioru A. Nie ma, czyli ta różnica to będzie zbiór pusty. I teraz należy do zbioru B, wywal wszystko, co należy do zbioru A. Już ostatnia rzecz, co należy do zbioru B, cały obszar zakreskowany tylko kolorem zielonym, czyli od minus piątki I teraz lecimy do jedynki, ale uwaga, stop, jedynka oczywiście należy do zbioru B, ale jedynka należy do zbioru A. Należy do zbioru A, a my mamy wszystko wyrzucić, co należy do zbioru A, czyli stawiamy tu nawias okrągły, ponieważ ten nawias okrągły nam mówi, że ta jedynka nie będzie należała do przedziału. I mamy wszystko.